Witajcie moi mili i niemili też. Zadania w Wiedźminie trzy, jak i wielu innych grach, są skonstruowane w taki sposób, abyśmy podążali od punktu do punktu, śledzili jakąś linię fabularną, która jest nam przedstawiona. I oprócz tego, że oczywiście możemy ją wykonywać na wiele różnych sposobów, przynosi to różne rezultaty, to Wiedźmin trzy daje nam jeszcze więcej możliwości, ponieważ my nie jesteśmy zamknięci w jakimś pudełku, że tak powiem, tylko w każdej chwili możemy sobie odejść, przerwać tą misję, pójść gdzieś indziej. Wiecie zresztą, jak to wygląda. Takie zachowanie może spowodować, że natkniemy się na różne ciekawe dialogi i sceny, o których być może nie wiedzieliście, a ja Wam dzisiaj je pokażę.
Kial ci się podoba, co?
Mhm.
Nie, muszę przyznać, że jest niczego sobie.
Oczywiście będą też inne rzeczy, ale w dużej mierze skupiłam się właśnie na tym. Jak zapewne widzicie po tytule, odwiedzimy Skellige, a ja już nie chcę przedłużać i oczywiście jeśli macie ochotę, to odwiedźcie mnie na Instagramie, Facebooku i zaczynajmy. No dobrze, tak więc po pierwsze, przeważnie pierwszy raz, gdy dopływamy na Skellige, to robimy te same rzeczy po kolei, czyli najpierw jest pogrzeb Brana, później rozmowa z Yennefer, następnie uczta, kradzież maski Uroborosa i rozmowa z Crachem, który prosi nas o pomoc dla jego dzieci. Większość z Was pewnie zdaje sobie też sprawę, że pierwszy raz Hjalmara poznajemy właśnie na Undvik, gdy idziemy zapolować na giganta.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić. Oto jego topór, oto jego wola.
Tak więc okazało się, że jeżeli jakimś cudem trafiliśmy najpierw na Undvik i nie porozmawialiśmy wcześniej z Crachem o jego dzieciach na balkonie w Kaer Trolde, to te nasze pierwsze spotkanie z Hjalmarem będzie się totalnie różnić od tego, jak powinno wyglądać normalnie. I jest to moim skromnym zdaniem kompletnie pozbawione jakiejkolwiek logiki, ale posłuchajcie sobie najpierw i później się w to zagłębimy. Aha, i nie zwracajcie w ogóle uwagi na Folana, bo on nie ma żadnego znaczenia, po prostu w jednej wersji go znalazłam, a w innej nie. Chodzi o relację między Geraltem a Hjalmarem.
Folan! Byłem pewny, że nie żyjesz. Gdzie się podziewałeś?
Cerys popłynęła na spikeroog. Sama! A ty nie mogłeś zaczekać? Musiałeś wymknąć się na wyprawę, jakbyś się bał, że ktoś ci ukradnie tego giganta.
Cerys się zgłosiła? I co, pewnie wolałbyś płynąć z nią?
Chciałbym przynajmniej móc zdecydować.
Czekaj! Jeszcze ci nie podziękowałem, Geralcie z Rivii. Nigdy nie zapomnę, żeś mi przyszedł z pomocą.
Znasz mnie?
Bardowie śpiewają u nas pieśni o tobie. No i ojciec mi opowiadał o twoich przygodach, kiedy byłem mały. Mówił, nie tylko wiedźmini zostają bohaterami, a dla chłopaka ze Skellige słona bryza i zimna woda to najlepsze eliksiry.
Czyli ta pieśń o Wiedźminie i czarodziejce to o tobie, Geralt?
Cóż,
Ech, dzięki, białowłosy. Gdyby nie ty, o wiele dłużej by mi zeszło. A trzeba jeszcze opatrzyć Leifa. Te suki już prawie dobrały mu się do bebechów. Tylko my dwaj z całej drużyny zostaliśmy. A no tak! Może nie słyszałeś, jestem Hjalmar an Craite i nigdy nie zapomnę, żeś mi pomógł w potrzebie.
Geralt z Rivii.
Ten Geralt z Rivii? Jak z tej pieśni o czarodziejce i Wiedźminie? To ty jeszcze żyjesz?
Jak widzisz.
Znaczy, wybacz, po prostu myślałem, że to było dawno. Ojciec mi opowiadał o twoich przygodach. A co robisz na Undvik?
Zwiedzam wyspę.
Bardzo zabawne, Geralcie z Rivii. Wszyscy wiedzą, że Undvik zostało wydane na pastwę lodowego giganta, a ja przybyłem tu, aby go pokonać.
Nie zamierzam ci przeszkadzać.
A może byś się do mnie przyłączył? Moja drużyna przepadła i przydałby mi się towarzysz, a biedny Leif...
To jest trochę dziwne. Mamy przedstawione dwie sytuacje. W jednej Hjalmar wie, kim Geralt jest, a w innej nie wie, pomimo tego, że nic się między nimi nie zmieniło. Oni nie mieli okazji się poznać, przynajmniej w trzeciej części Wiedźmina. A co, co to dało, że porozmawialiśmy z Crachem? Przecież on do niego nie zadzwonił, nie powiedział: słuchaj synek, tu przyjedzie do ciebie Geralt, swój chłop, on ci pomoże z tym gigantem. No nie. Więc moim skromnym zdaniem tutaj chodziło o przybliżenie postaci Hjalmara bardziej graczowi niż Geraltowi. W jednej sytuacji właśnie poprzez Cracha, a w drugiej właśnie przy tym pierwszym spotkaniu. Co ciekawe, pewnie spostrzegawczy już to widzieli, ale wspomnę o tym. Jeżeli udało nam się zapolować na lodowego giganta, to w czasie zadania Królewski Gambit na uczcie będzie leżał łeb bestii, jak na wystawie w jakimś muzeum. Tak przy okazji Hjalmara kolejną ciekawostkę, o przepraszam was, mój pies sobie chodzi, a raczej skacze. Użytkownik otoniasty osiem miesięcy temu napisał mi komentarz, wiem, zamierzchłe dzieje, z ciekawostką o tekście, który wypowiada Crach, gdy spytamy go o Hjalmara.
A to cały Hjalmar.
Jeśli wzmożecie ataki, Emhyr się wścieknie. Możecie tego pożałować.
My na Skellige nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Może ja przeczytam w ramach wyjaśnienia. My na Skellige nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest to cytat wyjęty z naszej historii. Józef Beck, polski minister spraw zagranicznych, odmówił Niemcom, gdy wysunęli oni Polsce żądania. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wygłosił expose, w którym jedno zdanie brzmi: my w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Expose jest na YouTubie, gdyby ktoś był ciekawy. Ja jestem ciekawa.
Ale pokój, jak prawie wszystkie sprawy tego świata, ma swoją cenę. Wysoką, ale wymierną. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Tak więc dziękuję bardzo za tą ciekawostkę. Jeszcze taka mała, drobna rzecz na temat misji Wybraniec Bogów. W trakcie całej tej rozmowy w pewnym momencie Udarlek wychodzi z tej głównej sali, udaje się do pokoju, za nim idzie Hjort i my Geraltem nie możemy tam wejść, drzwi są zamknięte. Pomimo to, gdy wjedziemy tam kamerą, to możemy zobaczyć, że oni rzeczywiście stoją i prowadzą konwersację, a nawet Udarlek, tak jak powiedział, udaje się później na spoczynek. Więc pomimo, że my tego nie widzimy, to się wciąż dzieje. Ukłony w stronę Redów. No i jeszcze w kołysce leży słynne dziecko, które można wrzucić do pieca, a o dziwo już po tej całej rozmowie możemy wejść do środka. A teraz będzie o czymś, co pojawiało się już na zagranicznym YouTubie, ale nigdy nie widziałam tego na polskim. Geralt, Yennefer i Morkvarg, czyli jedna z ulubionych misji wszystkich graczy.
So that was a fucking lie.
Generalnie w tej misji rozmawiamy z Yen trzy razy, obowiązkowo raz na początku po przybyciu do ogrodu, a następnie gdy używa ona nekromancji zakazanej, by ożywić Skiala. W międzyczasie możemy z nią pogadać jeden, jedyny raz, po którym nie będzie można więcej zainicjować rozmowy. To jest ważna informacja, więc zapamiętajcie ją.
Tak, tak, tak.
Normalnie pewnie większość graczy najpierw podchodzi do drzewa, żeby rozejrzeć się za śladami, a później rozmawia z Yen, bo jest w pobliżu po prostu i wtedy, wtedy mamy do wyboru tylko dwie opcje dialogowe. Ale jest tych opcji więcej, tylko trzeba wiedzieć, jak je odblokować. Po przybyciu do ogrodu idziemy zbadać zwłoki, które Geraltowi wydają się dziwne, bo nie są nadgryzione i można o tym powiedzieć czarodziejce.
To tchórz?
Nie, leży tu od dawna.
Co? Nie słyszę! Jak chcesz pogadać, to przyjdź!
Rzeczywiście kiepsko u niej ze zmysłami. Znalazłem jakieś ciało, ale nie tchórza.
Mhm. I czemu uznałeś, że mnie to zainteresuje?
Bo nie ma na nim śladów żerowania. Nie wydaje ci się to dziwne?
Zerrikańska kuchnia, powodzenie jaskra i buty z wywiniętymi czubkami też mi się wydają dziwne, ale ci o tym nie opowiadam.
Czytając między wierszami marnuję twój czas?
Chcę tylko powiedzieć, żebyśmy skupili się na tym, co jest w tej chwili ważne.
Co ciekawe, odpowiedź Yen zmienia się, <laughs> jeśli oprócz oczywiście zbadania owego denata zdjęliśmy klątwę z Morkvarga, czy to przez zamienienie go z powrotem w człowieka lub podanie mu własnego mięsa, co z miejsca wysyła go w zaświaty. Posłuchajcie.
Znalazłem jakieś ciało, ale nie tchórza.
Mhm. I czemu uznałeś, że mnie to zainteresuje?
Bo nie ma na nim śladów żerowania. Nie wydaje ci się to dziwne?
Czemu? Wydawało mi się, że tak działa ta klątwa, że morkvarg nie może nasycić apetytu.
Tak, ale te wszystkie inne wilki.
Chyba że nie chciały ruszyć jedzenia, póki nie zrobi tego przewodnik stada.
No, to skoro rozwiązałeś tę fascynującą zagadkę, może wrócisz do szukania tchórza. Hm?
Nie wiem, czym spowodowana jest ta różnica. Raz gada coś o jaskrze i butach, innym razem o klątwie. Spekulowano, że najpewniej jest to część jakiegoś usuniętego kontentu. Być może misja ta miała wyglądać nieco inaczej. Nie wiadomo, nie wiem. Kolejna opcja jest chyba jeszcze trudniejsza do wywołania, bo nie dość, że musimy spotkać wilkołaka w jego jaskini, to jeszcze przejść przez scenę w szopie, gdzie zamknięto Morkvarga i dopiero wtedy udać się do Jen. Zdradzi nam ona wtedy w taki nieco obojętny sposób, jak można zdjąć z niego klątwę.
Na Morkvargu ciąży ciekawa klątwa.
Doprawdy?
Mhm. Z jednej strony wszystko, co zjada, obraca się w popiół, ale kęs jego własnego ciała prawie doprowadził go do śmierci. Wydaje mi się, że...
Przepraszam bardzo, po co mi to opowiadasz?
No, myślałem, że cię to zaciekawi i że może razem się zastanowimy, jak go odczarować.
Nie wiem, Geralt, może nakarm go jego własnym udźcem. Nie obchodzi mnie to za bardzo. Przypominam, że nie przyszliśmy tu, żebyś realizował się zawodowo, tylko żeby dowiedzieć się, co z Ciri.
Nie jest to jednak dopracowane, bo z ciekawości sprawdziłam, czy ta rozmowa będzie może wyglądała inaczej, jeśli sami poradziliśmy sobie z tą sprawą i nie, nic się wtedy nie zmienia. Sprzedam Wam jeszcze taki mały patent, jak można łatwo zrobić Morkvarga w balona, a żeby tego dokonać, musimy przemienić go w człowieka, chociaż to może za dużo powiedziane, w ludzką postać, bo z człowieczeństwa w nim to zbyt wiele nie zostało. Znajdujemy klucz, następnie notatki w jego domu i idziemy do Tordara, który daje nam kieł, odczarowujemy Morkvarga. Gdy mamy do wyboru zabić go albo spytać o nagrodę, to oczywiście pytamy o nagrodę, on nam wtedy mówi, że powinniśmy sobie pojechać do lichwiarza do Novigradu, oczywiście, bo przecież Geralt ma na to wszystko czas, żeby sobie tak jeździć ze Skellige do Novigradu, w tą i we w tą, przecież nie ma nic ważnego na głowie.
Słuchaj no, pojedź do Novigradu i...
To nie pora na...
Takie pierdoły.
I wtedy kończy się scenka, a my możemy po prostu wyciągnąć miecz i go zasiec. Tak najzwyczajniej w świecie.
Pozdrowienia od Morkvarga.
To nagroda u lichwiarza to... nie wiem, czy to nie jest za dużo powiedziane.
Prawdziwy skarb. Schowałem.
No, dostaniemy jakiś tam miecz, przynajmniej na tym poziomie, co ja mam, czyli dwudziesty trzeci poziom, jest to broń słaba oraz przepis na odwar z wilkołaka. Jestem pewna, że o tym napisał mi jeden z moich widzów, ale niestety nie mogę nigdzie znaleźć wiadomości, więc przepraszam. Na północ od wioski Arinbjorn, a na południe od latarni Eldberg znajdują się takie małe wysepki i tam możemy znaleźć dwójkę dzieci, które prowadzą taką dosyć uroczą, śmieszną rozmowę.
Hej, patrzcie! To jest kociotrup! Prawdziwy kociotrup!
Słyszysz? On coś mówi.
Ja nic nie... Bu! Ojeju, Owe, jaki ty jesteś głupi!
Ile masz lat? Eee, ja nic nie wiem. Weź mnie ze sobą. Proszę pana, ale tu nie ma żadnych kikizmor. Ile masz lat?
Sorki, że to jest tak nagrane, ale te dzieci od razu zaczynają rozmawiać, jak tylko zbliżymy się do tej wyspy i ciężko mi było to nagrać lepiej. W pobliżu znajdziemy też dwóch mężczyzn, którzy rozprawiają na temat desek i budowania szopy. Wiem, bardzo fascynujące, dlatego posłuchajcie.
O, patrz, tu deski jeszcze nie zbutwiałe. W sam raz się nadadzą.
No nie wiem, całe w muszlach i rybą śmierdzą.
Hej, co z tego? Przecież szopę będziemy z nich zbijać, a nie pałac.
I przy brzegu, jeżeli nie załatwiliśmy jeszcze sprawy z upiorem, który straszy na Eldbergu, będą stali chyba rybacy komentujący tą sytuację.
Sperchogu?
Latarnia na Eldbergu ciągle wygaszona.
I tak to już chyba zostanie.
Mówią, że na wyspie zaczęło straszyć. Upiory jakieś.
No to popłynąć tam trzeba. Zrobić z duchami porządek.
Paru już próbowało. Następnego dnia wyrzuciło ich łódź. Pusto.
Co ciekawe, po ukończeniu tego zadania już ich tu nie będzie. No i to wszystko dało mi trochę do myślenia i postanowiłam, że nałożę swoją detektywistyczną czapkę i sprawdzę, co się stanie, jeżeli nie odkryjemy, kto tak właściwie za tym wszystkim stał. Dla przypomnienia powiem wam tylko, że musimy znaleźć list do latarnika, który sprowadzał statki na skały. No i wtedy Geralt go skonfrontuje.
Okazuje się, że wyspę nawiedza pokutnik. To duch, który karze za złe uczynki, za zbrodnie. Takie jak ściąganie statków na skały, żeby je potem obrabować. Nie wykręcaj się. Znalazłem list. Ta, nigdy więcej. Bo jak tylko skończymy rozmowę, spakujesz się i wyjedziesz. Na zawsze. Rozumiesz?
Już, już. Daj mi się spakować.
No i co? Jeśli sobie chwilę poczekamy, to okazuje się, że rzeczywiście się spakował i wyjechał. A o całej sprawie oczywiście możemy powiedzieć Jorundowi.
Ktoś popełnił tam jakąś zbrodnię, coś strasznego. Krótko mówiąc, musicie poszukać nowego latarnika. Ale mniejsza z tym.
Ale my tego listu przecież wcale nie musimy znajdować i to nie będzie nam przeszkadzało w ukończeniu tego zadania. Wtedy te dialogi będą wyglądały nieco inaczej.
Okazuje się, że wyspę nawiedza pokutnik. To duch, który karze za złe uczynki, za zbrodnie.
Ale przecież tylko ja tu mieszkam. A ja nikogo nie skrzywdziłem i nikomu nie wadzę.
Wrócimy do tego później. Najpierw musisz mi pomóc.
U- udało się?
Udało, ale wciąż nie wiem, co tu ściągnęło pokutnika, więc lepiej na siebie uważaj.
Chętnie bym nie tylko słowem podziękował, ale i złotem. Tyle, że mieszek u mnie pusty.
Znam to uczucie. Bywaj. Ktoś popełnił tam jakąś zbrodnię, coś strasznego.
Ale mniejsza z tym.
Nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie. Moim zdaniem to jest super, super fajne, że mamy tak duży wpływ na to, co dzieje się z bohaterami wiedźmińskiego świata. Kojarzycie takie dwie starsze baby, które obcinają trupom paznokcie? Okazuje się, że w tej całej krypcie pojawiły się jakieś tam zjawy, tylko że ta krypta ma dwa wejścia i możemy tam wejść tak jakby od tyłu, nie spotykając w ogóle tych kobiet, po drodze pozabijać te potwory i wyjść na powierzchnię. I wtedy zajdzie chyba najśmieszniejsza pomyłka na całym świecie. Uwaga! Wiedźmin przebrany za ducha. Wyobrażacie sobie, jakie jaja?
To duch pozabija nas!
Głupiaś! Duch by tak buciorami szurał. To człowiek z krwi i kości. Tylko czego tu szuka? A?
Badałem tunel po drugiej stronie wzgórza. A wy co tu robicie?
Przyszłyśmy obciąć paznokcie.
Na dole były potwory, ale zająłem się nimi.
Dziękujemy ci za pomoc, białowłosy.
W twojej intencji złożymy ofiarę bogini Frei.
Na sam koniec mały bonus, czyli Troll z areny, mistrz mistrzów.
Nazywam się Kasia Kakno.
Jeśli przeczytamy to w spak, to wychodzi nam Kasia Władyka i jest to jedna z projektantek C D Projekt Red, która była z nimi od dawna. To chyba jest coś jak Naizdub z Wiedźmina dwa.
Pudzian występuje też w grze Wiedźmin dwa, to znaczy na, nazywa się Najzdup
Najzdup, zwany Tylcem.
i można z nim walczyć.
Dziwnie go nazywają. Udało się.
Miałam dla Was przygotowanych więcej ciekawostek ze Skellige, ale po prostu ten film byłby za długi, więc podzielę sobie to na dwie części. Następny odcinek za to będzie z naszych wiedźmińskich opowieści w Wiedźminie jeden, czyli cena neutralności, bo chcę poprowadzić tą serię do końca. No i cóż, ja y, życzę Wam nie wiem czego. Sobie życzę, żeby w końcu zamknęli uczelnię. Może to też jest Wasze życzenie. Miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia. Pa!